Wiewiórki i bobry, mówię dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj taki film z partyzanta troszeczkę, bo powiem tak, rano obudziła mnie seria wiadomości, message'ów. Message'y. Dobra. Wiadomości. Zostańmy przy polskiej wersji językowej, będzie prościej. Eee, gdzieś tam Goldmaniek, Mariusz Ciepluch, gdzieś tam Mustafa Gold, gdzieś tam Brodaty Zbir, gratuluję, gratuluję, gratuluję. Myślę sobie, o cholera, przespałem cały grudzień. Przegapiłem urodziny normalnie, bo, no bo co innego sobie mogłem pomyśleć. Okazało się, że chłopaki gratulują mi osiągnięcia pięciuset subskrypcji na kanale. Duża frajda, wielka radość. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Im również dziękuję ogromnie, bo bez nich to by się nie wydarzyło. Tutaj ogromna pomoc Brodatego Zbira, podejście Mustafy, który też mnie zawsze tam wspomaga, foruje. Tutaj Jacob, Juli, Julie, Julie, Juli, Kuba też, też jest moim takim mocnym filarem. Adam Chyżewski, Adam Chwadczuk, Mariusz Jadzyk, ludzie, którzy przy każdej okazji gdzieś tam wspominają o mnie na swoich kanałach. Biełas, Biełas, Explorer, również wspaniały człowiek. No i na koniec pozostawiam na deser, pozostawiam Mańka. Mańka, który jest po prostu niezastąpiony i no i bez niego miałbym ciężko. On gdzieś tam mnie wspomaga zarówno dobrym słowem, gdzieś tam wsparciem, promując mój kanalik. Robi mi jakieś tam fragmenty oprawy graficznej, chłop ma do tego talent, ja absolutnie no nigdy nie dorównam temu, co oni robią. Dla mnie te programy komputerowe, w których obrabia się filmiki, są czarną magią. Dla mnie to no nie radzę sobie z tym. Powiem szczerze, nie radzę sobie. Staram się jak mogę, no ale, ale to nie będzie. Nie będzie nigdy taki efekt jak u nich na kanałach. One są dla mnie takim niedoścignionym wzorem troszeczkę. No ale meritum tego kanału jest przede wszystkim słowo. Rzeczy, które próbuję wam opowiedzieć i które próbuję wam pokazać. No i teraz, tak jak wspominałem wcześniej, pięćset subskrypcji szczeliło, ja bym przegapił to wydarzenie. Już potem, po tym miłym poranku, gdzieś tam odezwały się jakieś gratulacje na platformie Facebook. Gdzieś tam przychodziły, przychodziły od chłopaków uśmieszki, mordki, no i miłe słowa również. No i padły pytania, a co z konkursem? Miał być konkurs na pięćset wyświetleń. Fant konkursowy, nie wiem, jak ludzie, którzy oglądają mój kanalik, zapewne pamiętają.
Zniknął sobie w loterii dla Mustafy. Został przeznaczony na cel bardziej szczytny niż tam promocja, promocja i tak ciężkiego do wypromowania kanału. Zlicytowaliśmy go, żeby pomóc Mustafie. No i nagroda przepadła ówczesna. Dzisiaj taka troszeczkę skromniejsza nagroda, ale za to taka mocno związana z tematyką kanału. Do wygrania w konkursie na pięćset subskrypcji będzie pięć monet jednopensowych. pięć monet jednopensowych, które przedstawiają wizerunek osób panujących tutaj w Wielkiej Brytanii, jak się zapewne domyślacie. Pierwsza z nich to moneta pra, prababki królowej Wiktorii. Następnie mamy pradziadka króla Edwarda siódmego. Potem jest George piąty, dziadek, ojciec George szósty i obecnie miłościwie nam panująca jej wysokość Elżbieta druga, czyli córka. Cała, cała dynastyjka na pięciu monetach pensowych. Już pewnie widzicie zdjęcia. Można ją będzie wygrać w tym konkursie. Warunek standardowo. Standardowo to jest komentarz w rodzaju konkurs. Niech będzie konkurs. Miło by było, żeby osoby biorące udział, udział w tym konkursie subskrybowały kanał. Ja tego nie potrafię sprawdzić, czy jesteście subskrybentami, czy nie jesteście. Nie wszystko widać. Mam nadzieję, że będziecie. Także, także zapraszam do czegoś takiego. Losowanie postaram się zrobić przy niedzieli, jak mi ktoś pokaże jak. <laughs> No cóż, niestety, niestety, przepraszam, ale moje elektroniczne obycie jest tutaj bardzo, bardzo niefajne. No, liczę gorąco na Mańkę, na jego pomoc i na to, że, że uda się. Dziękuję wam wszystkim, bo to w zasadzie od tego powinienem zacząć. Gdyby nie wy, to w sumie tych subskrypcji by nie było. Największe podziękowania nie, nie należą się Zbirom, Mustafom, Mańkom, Adasiom, yy, innym kolegom. Należą się wam, widzom. No i wielki ukłon w waszą stronę i wielkie podziękowania. Dziękuję bardzo, że jesteście, że oglądacie, yy, komentujecie, yy, wywiązują się jakieś dyskusje. Jesteście super, dzięki.